Hej ludziska, z tej strony maxim1980. Dzisiaj pokażę Wam w 15-minutówce pierwszą część tutaj. Będzie ona z kilku części się składała. Jeżeli chodzi o grę Mortal Kombat, czyli tak zwany Morda w kompot, jeżeli chodzi o miłośników złodziei słoików z konfiturami z piwnic. Także poczekamy, niech nam się tutaj włączy. W pierwszej części pokażę Wam, jak wygląda Story Mode. Tutaj nam sprawdzają po sieci. Ok. Ja już Story Mode przelazłem całe, ale zróbmy tutaj mniej więcej jak to nam tutaj wygląda. To jest bardzo fajnie zrobione, jeżeli chodzi o Story Mode. Tutaj nie wykonujemy ani jednego fatala praktycznie przez całe Story Mode. Tutaj wszystko odbywa się na zasadzie normalnych walk, bez właśnie tych wykończeń. Ale opowiada nam bardzo fajnie historię mniej więcej każdego zawodnika po troszku, skąd się dany zawodnik wziął w tym turnieju i w ogóle. Jakieś tam historie tych zawodników. No i daje nam tutaj szansę ten Story Mode pograć praktycznie prawie wszystkimi zawodnikami. Także możemy sobie po kilka walk prawie z każdym zawodników tutaj pograć.
All right.
Ja Wam skipnę te demko, żeby zacząć od Johnny'ego Cage'a. I lejemy tutaj Reptile'a. Jak widzicie, jeżeli chodzi o gameplay, jest to stary, dobry Mortal Kombat. Ja mam z tym Mortal Kombatem naprawdę duże plany, ale to będziecie widzieć w filmiku pod koniec roku plany na 2012. Będzie taki filmik zrobiony, jakie mam plany na 2012 rok. Tam się coś dowiecie o Mortalu. Ja muszę sobie przypomnieć tutaj te ciosy Johnny'ego. Jeszcze jajeczniczkę trzeba zrobić gościowi. Oczywiście mamy tutaj kombosy, jeżeli chodzi o granie tutaj w Story Mode. Mamy tutaj też tagowe akcje, ale przeciwnika tagowe, czyli walczymy kontra dwóch lub więcej przeciwników. Tam pod koniec trzech przeciwników mamy.
He got caged.
<clears throat>
That's it.
I jak widzicie, mamy zwyciężoną walkę. Kawałek zostawię wam demka.
And I'm taking you down, I'm taking you down, I'm taking you out, I'm taking you out, and I'm taking you out.
Johnny Cage jak zwykle chwali się wszystkim. I przechodzimy do następnego tutaj demko nas przeniesie do następnej rzeczy. Jak widzicie, postacie są brzydko, strasznie zrobione na demkach. Mi się bardzo nie podobają twarzy. Sonia wygląda jak niemiecka pływaczka na sterydach, jeżeli chodzi o twarz. W grze fajnie te postacie wyglądają, ale tak naprawdę jeżeli chodzi tutaj o te demka, jest to dość słabo zrobione. To jest jedyny minus, jaki zauważyłem tej gry, bo tak naprawdę gra jest rewelacyjna. Gra ma bardzo duży content, dlatego zrobię kilka filmików, jeżeli chodzi o ten tytuł.
Dobra, chwyćmy go jeszcze tutaj, oklepmy mu michę. Dobra, i nie zacząłem jeszcze jednej rzeczy. Ja wam tutaj nie powiedziałem o tych rzeczach, które tutaj mamy. Oprócz tego, że mamy pasek życia u góry, ja chwilę nie będę walczył. Na dole dolny lewy róg mamy następny pasek podzielony na trzy mniejsze. Jeżeli dojdziemy do E, to jak dobrze pamiętam, mamy cios specjalny, ale jakby zwiększony, mocniejszy, zadany. A jak dojdzie nam ten pasek do góry,
Johnny Cage wins.
całkiem, znaczy się jak się nam naładuje, to mamy X-Raya, którego się bardzo prosto odpala w dwojaki sposób, albo trzymając kółko, krzyżyk bodajże i L2, albo trzymając jednocześnie L2 i R2.
Round 2.
Ja już nie pamiętam. Jakiś czas temu go skończyłem, kilka dni. Dobra, włączmy. Osłonił się tutaj. Nieważne. Te 15 minut myślę, że jeszcze jakąś postać wam tutaj pokażę, jeżeli chodzi o story mode. Ale przechodzimy, to wygląda na tej zasadzie, że przechodzimy, oglądamy te demka i po kilku walkach mamy możliwość następnego chapteru grania następną postacią. Jak widzieliście,
Man, I love those blades.
po walce pokazują nam się smocze punkty tak zwane.
My producer has got to meet you.
Za te punkty będę pokazywał wam później w innym filmiku, co możemy zrobić.
We're doing Tommy Scissorfists.
Ja tutaj sobie to skipuję. A może pokażę wam twarz Soni, tej niemieckiej pływaczki.
I'm standing on it. Just log onto my wrist comm.
Jest ohydna.
They have Jax, and if I don't fight in this crazy tournament, they'll kill him. <clears throat> I'm gonna try to...
Need help? I specialize in rescuing damsels in distress.
Uuu, aż mi odrzuciło. Oczywiście Johnny Cage do niej tam smoli cholewy.
You again. Listen, I've got serious problems here. I'm in no mood to be hit on by some movie star.
Dobra, kij z nią.
Come on. A girl like you shouldn't be wandering around this freak show alone.
No tutaj niestety nie mogę skipnąć tego.
Look, baby, I can't let you run loose without an escort.
No i mamy walkę z Sonią.
I don't need an escort, and I'm sure as hell not your baby.
Tak to mniej więcej wygląda. <clears throat>
Round 1. Fight!
Ja tutaj na razie cudów nie robię. Małe 5 hit combo. Jajecznica w tym momencie, nie wiem jak to nazwać, ona jajek nie ma.
Może troszkę poblokuję, albo nie poblokuję, niech mnie bije. No lej mnie, lej mnie.
Johnny Cage wins.
No niestety. <clears throat> Pokażę wam w następnej rundzie.
Round 2, fight!
Oczywiście to są tutaj ten chaptery od początku wam pokazuję, więc na początku ci zawodnicy nie są zbyt rozgarnięci. Widzicie, rzadko cokolwiek robią, także jak z workiem treningowym. Mam nadzieję, że mnie przynajmniej uderzy. Dobra, nie ma co tracić czasu, ja ją tutaj potrzaskam. I X-Raya pokażę wam przy wypadku następnej walki. No chyba, że mi się to tu naładuje. Niech mnie uderzy, Franca. A dupa. Dobra. Kij z tym.
Johnny Cage wins.
Jak widzicie, dostaliśmy jakieś tam punkciory za to.
Not bad for a girl. I am.
Dobra, skipłem to, co się dało. I walczymy z następnym przeciwnikiem, Kano. Jeżeli chodzi o sam system walki, o sam system sterowania, i naprawdę jest rewelka. Mi się tu bardzo podoba. Przypomniała mi się stare czasy Mortal Kombat. Nostalgia totalna. <laughs> Jeżeli chodzi o automaty. Postaci jest naprawdę multum.
Johnny Cage wins.
Come on.
Lejemy dalej.
Fight!
Osobiście o wiele lepiej niż na analogu gra mi się na krzyżaku. No, wreszcie mnie uderzył. Jeszcze raz. Da mu się może klepnąć. Ok, mamy X-Raya. X-Ray niestety nie udało mi się w tym wypadku. X-Ray o wiele więcej zadaje damage'u. Ja tutaj postaram się dość szybko to wszystko skończyć, żeby przejść do następnej postaci. Teraz nie będę się cackał. A, gościu mnie tu unika. I ostatni hit.
Johnny Cage wins.
Story Mode, tak jak mówiłem, nie uświadczycie tych fatali, tego wszystkiego, także mamy tylko czystą walkę.
Shrimp.
Okej.
Thanks.
Tego niestety już nie mogę skipnąć.
Who is that guy anyway?
Dobra, i mamy drugi chapter Sonią.
Round 1, fight!
Sub-Zero, widzicie, mrozi. Wszystko jest jak było w starym Mortalu. Plus część osób oczywiście jest pododawanych. Ja tutaj staram się go chwycić, ale nie przejmuję się tutaj zbytnio obrażeniami, bo chcę właśnie tego X-Raya wykorzystać. Ok. I mamy efektowne łamanko różnych kości. To jest bardzo efektowne.
Okej. I pierwsza walka Sonią za nami. Jak widzicie, kombosiory idzie trzaskać. Tutaj widzę, Sub-Zero ostro mi unika. Bardzo fajnie też są pokazane tutaj te areny, które mamy. Tam gdzieś w tle coś się rusza, tu jakieś klimatyczne akcje. Jest to dość ciekawe.
Done. We're leaving.
No i nasza niemiecka pływaczka poznaje tutaj następnego rywala,
Stand in my way if you want some too. Fine by me.
Round one, fight!
Raidena. Widzicie, niektórymi postaciami da się rzucać w powietrzu, niektórymi postaciami da się odbijać pociski przeciwnika. Oczywiście też mamy coś takiego jak Combo Breaker, czyli możemy przerwać combo przeciwnika. No, Raiden swój popisowy <laughs> krzykliwy numer. No chodź, Raidenku, chodź. Na solo.
Sonya wins.
No jak widzicie, tych postaci jest dość dużo.
Enough of this.
Shield your eyes.
Oczywiście nie mogę tego skipnąć teraz w tej chwili.
That's an order.
Teraz się udało.
You're in charge now?
Special Forces Command, this is Sonya Blade. Where's that evac?
Mam nadzieję, że jeszcze przynajmniej z dwie walki mi się uda tutaj załatwić.
Affirmative. Almost home, soldier. By order of Shang Tsung, no one leaves this island. I don't have time for this. Out of my way.
Okej. I teraz mamy tak, JD Kitana kontra nasza Sonia. Także musimy się postarać, bo ich jest dwie i mają dwie energie. My jesteśmy sami.
Jak widzicie, wszystko jest dynamiczne, wszystko jest płynne. Naprawdę tutaj czuć klimat starego Mortala. Chwała, dzięki wielkie twórcom, że wrócili do korzeni, ale zablokowali mi X-Raya, a nie robili kich w stylu właśnie Mortal Kombat vs DC Universe. Moim zdaniem, oprócz tych starych części Mortala, które się skończyły, jak dla mnie na Mortal Kombat Trilogy bądź Ultimate Mortal Kombat, to jest najlepsza seria, znaczy najlepsza część razem z tymi starymi. Jeszcze jako ciekawostkę tutaj ci, którzy grali <clears throat> nieraz Mortal Kombat, macie postać Noob Saibota. To jest inaczej Boon Tobias, pisany od tyłu. Jako ciekawostka mogę wam powiedzieć. Czyli jeden z twórców, Boon Tobias, czyli od tyłu Noob Saibot. Ja tutaj sobie uppercutami pomagam. Oczywiście te tagowe walki też tak jak najbardziej mają ataki tagowe, wejścia tagowe z atakiem i ogólnie ataki, gdzie postać tylko na moment zza ekranu wskakuje, robi jakiś cios i ucieka. Znowu mi zablokował Kitana, ale jednak nie. I ma pecha, bo kostki jej się trochę zgubią. Także ja z wami się żegnam. To jest kawałek Story Mode. W następnych filmikach zobaczycie inne rzeczy tutaj co do tego Mortala. Także trzymajcie się na razie, hej, jak możecie komentujcie, oceniajcie. Jak najbardziej polecam Mortal Kombat. Moim zdaniem jest to gra na półkę, tak jak Gran Turismo, z rewelacyjnym, wielkim contentem zawartym w tym tytule. Także jak najbardziej gra na półkę.
Sure don't need any more surprises like them.
Polecam.
How are you holding up?
I'm fine.